Jej, znowu trzęsę się z zimna. Płatki przestają działać?
Ach, szkoda, że nie było dwóch ognistych kwiatów. Mielibyśmy parę płatków w zapasie. Powinnyście wracać. Sam poszukam ono.
Nie możemy się teraz poddać. Jesteśmy tak blisko.
Nie pozwolę, żebyście zamarzły. Bez dyskusji. Wracajcie i zostawcie to mnie. Nie ma innego wyjścia.
A może jednak jest? Patrzcie! <laughs> Ciepło! Ciepełko!
Ciepło bije z ich domków.
Och, o, myślałam, że już nigdy się nie rozgrzeję.
Dziękuję. Jeszcze raz. Z każdą chwilą lubię was coraz bardziej.
Dziwne. Ej, czy ktoś jeszcze ma wrażenie, że to miejsce wygląda znajomo?
Wiesz co? Masz rację. Widziałam już te okolice.
No jasne! Przecież znamy to miejsce z wizyty Sandry.
Tu ono stoczył walkę z Panteą. Mmm, rozpuszczony śnieg. Jest bardziej rozpuszczony niż cztery filiżanki temu. Dziękuję.
Tym razem zamówiłam lemoniadę. Te zwierzaki są słodkie, ale kiepscy z nich kelnerzy.
Szukamy tu kogoś, jednorożca. O, takiego. Nie tego konkretnie, innego, trochę większego. Widziałaś go?
Bardzo nam zależy, żeby go jak najszybciej znaleźć. To pilna sprawa. Rozumiecie? Super. Znam język jednorożców, a z ptakami jakoś nie potrafię się dogadać.
Co one robią?
Chyba coś budują. Sprawnie im to idzie. Dziękuję, jesteśmy wdzięczni, ale naprawdę nie możemy zostać. Musimy szukać jednorożca.
Zaraz się ściemni. Musimy szybko znaleźć ono.
W Centopii ciągle bierze mnie na kichanie. Jeśli nie od tej strasznej paprykowej zupy, to od lodowatej wody. Coś nadzwyczajnego! Nie mają ono! Ale nic nie szkodzi. Wystarczy mi jeden skrzydlaty jednorożec. Iha!